Szóstego grudnia do wszystkich dzieci przybywa święty Mikołaj z workiem pełnym prezentów. Tego dnia Mikołaj przyszedł również do przedszkolaków z przedszkola Akademia Malucha w Lubaniu. Gość co prawda nie wszedł przez komin czy przez okno, tylko przez balkon, korzystając z drabiny. Radości dzieci nie było końca. Święty obdarował wszystkich malców prezentami, a dzieci odwdzięczyły się piosenkami na cześć Mikołaja i wspólną zabawą, którą zorganizowały wraz ze swoimi nauczycielkami.
Dzień dobry, moje drogie smyki, dzień dobry.
Witaj, święty Mikołaju, tutaj w naszej sali. W Akademii Malucha witają Cię duzi i mali. Żabki, motylki, pszczółki, biedroneczki na Ciebie czekają. Spójrz na ich buzie, jak się uśmiechają.
Ho, ho.
Pracownicy, rodzice, dzieci, wszyscy Cię kochają.
Ho, ho, ho.
Zapraszamy Cię do nas. Usiądź proszę, spędź z nami chętnie mile czas. My Tobie zagramy, zaśpiewamy, akademickie talenty pokażemy.
Ho, ho, ho.
Puk, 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 do drzwi stuka ktoś. Klik, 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 radośnie dzwoni gość. Otwieram drzwi, to jesteś ty, czekałem wiele dni. Więc usiądź tu i ogrzej się, a ja zaśpiewam ci. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem. Ha, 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 uśmiech miło brzmi, hi, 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 radośnie dzisiaj mi otwierasz drzwi, Jezus sznur, przyniosłeś wiele mi. Ja cieszę się, tak miło jest, a ja dam znowu ci. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem. Mój kochany Mikołaju, cały rok czekałem. Byłem bardzo, bardzo grzeczny, bardzo się starałem. Saneczkami, saneczkami, wiatr w górę w dół i szybuje pod chmurami, dzieląc je na pół, bo ma poważny siedem reniferów. One prowadzą zawsze w mur. Z nimi przyjemnie jest tak latać i góra dół, i góra dół, i góra dół. Bo ma odważnych siedem reniferów, one prowadzą zawsze w mur. Z nimi przyjemnie jest tak latać i góra dół, i góra dół, i góra dół. Siedem reniferów, one prowadzą zawsze w mur. Z nimi przyjemnie jest tak latać i góra dół, i góra dół, i góra dół.
To, to, drogie dzieci.
Święty Mikołaju, coś przyszedł do nas z wysokiego nieba. Wiemy, że kochasz wszystkie dzieci. Wiem, że cię, wiemy, że cię też święty kochać trzeba.
Cały długi rok czekamy, cieszymy się wszyscy. Chcemy Ciebie tu przywitać w dzień tak uroczysty. Witaj, święty Mikołaju, upragniony gościu z nieba. Racz udzielić swoich darów, daj nam co potrzeba.
O! Witajcie dzieci drogie, witajcie w waszej sali. O, jak tu pięknie i choinka już jest przystrojona. Zobaczcie, ile mamy prezentów.
Szymonek! Idź szybciutko do świętego Mikołaja po prezent, szybciutko!
Szymonek. Ha, ho, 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 ho. Chodź, Szymonku, chodź, kochanie, chodź.
O ja cię! O ja cię!
O, ho, ho. Proszę, proszę. Dużo szczęścia, trzymaj mocno, trzymaj. Mikołaja, chodź. Chodź, kochanie, chodź tutaj, popatrz, jaki cudowny prezencik ci przygotowały moje elfy. Proszę, proszę. Brian!
Jest Brianek.
Wow! Ho, ho, proszę.